Broken glass, broken heart. There's a picture of you laying on the floor. Empty space.
Przepraszam! Sorka, sorka!
Why am I staring at
Wow, pan Young! Fajnie, ale co tu robisz? Jest środek lekcji przecież. Że w sensie... Może ciacha?
Poważnie? Też masz wehikuł? Spotkałeś mnie, cofnąłeś się w czasie i upiekłeś ciacho, żeby mnie poczęstować teraz w przyszłości?
Co? Nie, zawsze mam przy sobie jakieś ciacho. Smacznego i przepraszam, pora się trochę pobujać.
Dzieciaku, chyba nie słuchasz. Fani nie mają wstępu na zaplecze.
Słucham, słucham, tyle że ja nie jestem fanem.
Co? Ty nie jesteś fanem Derby'ego? Brać go!
O! Au, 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 au.
Chodźcie, chłopaki.
Okej, ja też go nie widzę, ale bijemy na wszelki wypadek.
Uważaj. Wypatrujemy wszelkich odstępstw od normy.
Poza nauczycielami przebranymi za głośniki oczywiście.
Au! Au! Chodźa!
Dunk? Ej, z kim ty grasz w tę siatę?
Skoczę sprawdzić, co tam na parkiecie. Niech pan tu zostanie i porobi coś tam.
Ten głośnik chyba nie działa.
Au!
Może ja spróbuję.
Au! A! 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 Tu, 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 tu.
Później się wytłumaczę. Musisz mi pożyczyć ubranko.
No dobra.
No dobra.
Do niego mówiłem.
A! Gadki też sobie życzysz?